Tak, Do
Zero nie pij. Zero nie pij.
Dlaczego? Bo na przyjeżdża Której naprawdę, ja więcej takie rzeczy.
Do przyjania Jakuszowa luba do automatu. Mówię, że nie. Ja nie wiem.
Jak tak, gdzieś tam jest mój namiot, gdzieś tam są moje rzeczy.
Oj Boże. Twój namiot leciał. MG opowiadał.
Nie weźmie.
Znaleźli? Nie wierzę. Kurwa, przecież to była wielka cholera.
Powiedziałem im, że albo go znajdą, albo idę
Ten koleś ma zajebiste dredy.
Nie.
Z nim się zajebiście pije. Z nim zawsze picie. Czy jutro, czy za rok.
Tak,
O. Czy jedzie na Hunter Festa. Z nim zawsze picie.
tak, wiesz co, w ogóle nie biorę bagażu, nic nie biorę, tylko biorę skrzynkę wódki. Nie, takie mam ten, takie mam
Jezu, stary, bierzesz w przyszłym roku skrzynkę wódki, masz u mnie spanie.
Wódka musi być. Wódka, wódka, wódka
Wódka, wódka
Nocleg.
musi być.
musi być. Co?
Nocleg bym musiał jakiś mieć.
Wódka!
No mówię, ja mam namiot. Możesz spać u mnie.
Oby skrzynka wódki była.
Będzie pusty, ja i tak do niego nie przychodzę.
Za.
Kurwa, ja mam pojutrze jazdę na wózku widłowej,
Nie wiem, za co.
O kurwa.
nie przeżyję do tego.
Za Ironu.